Proszę Państwa, wydaje się, że mamy chyba bardzo dużo opóźnienie, dlatego chyba będę e, uważnie słuchał tutaj z sali, jakie, jakie są tutaj emocje, czy mówiąc wprost, czy mam już kończyć. E, dlatego będę może używał pewnych skrótów e, i zobaczymy, czy dojdziemy, w którym momencie dojdziemy do końca. E, proszę Państwa, moja wypowiedź będzie troszeczkę może o innym charakterze, bo mówiono tutaj wiele spraw ogólnych. Ja spróbuję pokazać taki pe-, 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 pewien efekt, pewien obraz, jak ja generalnie postrzegam to, co się wydarzyło w tych powiedzmy dwudziestu latach w naszym samorządzie. Proszę Państwa, bo ten okres, gdybyśmy tak to sobie powiedzieli, w wielu dziedzinach życia te dwadzieścia lat to jest być może niewystarczające, żeby dokonały się jakieś zmiany. Ja twierdzę, jak i również wiele innych osób, że zupełnie inaczej można to oceniać w okresie funkcjonowania, istnienia samorządu w tychże latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dziesiątego. W mojej ocenie, wielu także innych osób, była to prawdziwa epoka postępu, zmian na lepsze, zmian służących podnoszeniu standardów życia oraz lepszemu zaspokajaniu zbiorowych potrzeb mieszkańców. Z tego też powodu, jak i z okazji dzisiejszego święta, chciałbym się podjąć trudnej roli, ale myślę, że ciekawej, zaprezentowania dorobku naszego samorządu, czyli tego, co udało się przy udziale wielu tutaj dzisiaj obecnych już zrealizować. Chciałbym również w krótkich słowach przedstawić też główne przedsięwzięcia aktualnie realizowane przez dzisiejszy samorząd, a także przedstawić pewną wizję, być może autorską, tych działań, które w mojej ocenie winny być realizowane przez gminę Milejów w najbliższej, najbliższym czasie. Pierwsza kadencja, myślę, że bardzo trudna z wielu powodów. Kadencja samorządu w latach dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery charakteryzowała się w dużej mierze to, co się tutaj potwierdzało w wypowiedziach przedmówców, poznawaniem przez radnych, jednostki samorządowe, zarządy gmin i przewodniczących zarządów pewnych zasad obowiązywania i stosowania nowej ustawy. Również tutaj w tym okresie wiele wysiłków poświęcono na ukonstytuowanie się poszczególnych organów, stworzenie podstaw funkcjonowania urzędu gminy i jednostek organizacyjnych. Dużo, dużo trudności na pewno powodowało zastosowanie przepisów wprowadzających ustawę o samorządzie terytorialnym. Proszę Państwa, nie inaczej było również w naszej gminie, mimo trudny, trudnego otwarcia odrodzonego samorządu, w gminie zrealizowano szereg przedsięwzięć inwestycji. Ja będę w, w części, między innymi niektóre z nich tutaj przedstawiał. Budowano szkołę podstawową w Łańcuchowie, budowano drogi w Milejów Antoniów, Ostrówek Maryniów, gazociąg w Antoniowie i Zalesiu, odcinek drogi Białka-Chojeniec, ulicę Topolową w Milejowie, wodociąg w Wólce Łańcuchowskiej Starościca. Dokończono budowę szkoły w Łysołajach, Dokończono rozbudowę budynku Urzędu Gminy. Był to ostatni remont, proszę Państwa. To już tyle lat minęło i tu się odniosę do tego, co, co sygnalizował Pan Burmistrz. My też mamy takie, takie plany. Na pewno nie jest to wizytówka naszej gminy. Zakupiono udziały w spółce Telekom, dokończono budowę drogi w Klarowie, zmodernizowano drogę gminną Łysołaje-Cyganka. Ponadto partycypowano w kosztach koncepcji gazyfikacji pięciu gmin. Budowano biologiczno-mechaniczną oczyszczalnię ścieków w Zakładzie Milejowskim, budowano dro- drogę Maryniów-Białka, remontowano, bieżo- remontowano szpital w Jaszczowie, przekazano środki na zakup samochodu służbowego na potrzeby policji i na potrzeby straży pożarnej. Z kolei w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem w kadencji pełnej zmian zarówno w składzie Prezydium Rady Gminy, jak i również w zarządzie gminy udało się zrealizować szereg inwestycji, do których należą między innymi budowa wodociągu w miejscowości Zalesie, Antoniów, Jaszczów P K P, Ostrówek Kolonia, Starościce, tak zwany drugi etap, miejscowości Łysołaje, Łańcuchów. Budowano drogę, tak zwaną ulicówkę w Łańcuchowie, wykonano remont i modernizację budynków Szkoły Podstawowej w Starościcach. Partycypowano w kosztach telefonizacji gminy Milejów, remoncie kotłowni w szpitalu w Jaszczowie, budowano wysypisko śmieci wspólnie z innymi gminami w kolonii Folwark, budowano czyszczalnię ścieków w Milejowie. Podjęto również pierwsze działania zmierzające do budowy sali gimnastycznej w Jaszczowie oraz rozbudowy szkoły podstawowej w Milejowie. Dotowano również liceum ogólnokształcące w Milejowie w zakresie remontu pomieszczeń sanitarnych. Przypominam, że wójtem gminy na przestrzeni tych dwóch kadencji był tu obecny pan Henryk Gański. Kolejna kadencja, lata dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa, to oprócz trzykrotnych zmian na stanowisku wójta gminy, począwszy od pana Gańskiego, poprzez pana Jowika i, i moją tu osobę, i licznych zmian w zarządzie gminy, to okres początków, jakże trudnej w skutkach, nie tylko ekonomicznych i, i, i innych, ale początek reformy oświaty. I jak wspomniano wcześniej, jest to okres drugiego etapu reformy samorządowej, stworzenia podwalin powiatu łęczyńskiego i dużego województwa lubelskiego. W tym czasie wybudowano drogę gminną w Popławach, drogę Maryniów-Kolonia Ostrówek, drogę w Wólce Bieleckiej, most na rzece Wieprz w miejscowości Klarów, wodociąg w Antoniowie i kontynuowano rozbudowę budynku szkoły podstawowej w Jaszczowie wraz z salą gimnastyczną. Następna kadencja, lata dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć, to pierwsze wybory powszechne wójtów, burmistrzów, prezydentów. Wybory, które w ocenie wielu, również i mojej, no, dały naprawdę prawdziwy mandat do tego, aby no, sprawniej, sprawniej zarządzać i, i, i chyba, chyba, chyba jest to, jest to prawda. Odbiór chyba jest generalnie lepszy. W tej kadencji realizowano inwestycje w zakresie gospodarki wodnej, ściekowej, wbudowano wodociągi w Milejowie Osadzie, części Milejowa Wsi, Klarowie.
Jaszczowie, Kajetanówce, części Zalesia. Przejęto mienie i majątek po spółdzielni kółek rolniczych, budowano część kanalizacji w Milejowie Osadzie, wybudowano drogę w Kolonii Łysołaje, wybudowano oświetlenie uliczne w Klarowie, Jaszczowie, pochylnie dla niepełnosprawnych przy ośrodku zdrowia w Milejowie, budynek szkoły podstawowej wraz z salą gimnastyczną w Jaszczowie, chodnik w Milejowie, modernizowano ujęcie wody w Jaszczowie P K P. Gmina w tym okresie pozyskała również pierwsze środki unijne na modernizację parku gminnego, na remonty szkół, w tym starej części szkoły w Milejowie, szkoły w Łańcuchowie, w Łysołajach, Antoniowie. Wybudowano oświetlenie uliczne i chodnik w Łańcuchowie ze środków unijnych. Zbudowano ten budynek, w którym jesteśmy w tej chwili, budynek GOK-u. Wybudowano ze środków unijnych wodociąg w części w Milejowie Wsi i drogę w Milejowie Wsi. Ale lata dwa tysiące piąty i dwa tysiące szósty to również początek kłopotów finansowych naszego największego pracodawcy, płatnika podatków na terenie gminy, to jest zakładów przetwórczych. Poprzednia kadencja to również aktywne włączanie się gminy w różne procesy związane no, z bytnością w Unii Europejskiej. I tutaj chciałem tylko powiedzieć, że braliśmy czynny udział w ważnych procesach tworzenia grup producenckich. Jedna z większych grup w kraju, jedna z pierwszych powstała w Milejowie i tutaj samorząd brał w tym czynny udział. Jako być może jedyna z gmin w Polsce w tym okresie objęliśmy zarządem w sposób profesjonalny pozostawione samym sobie wspólnoty mieszkaniowe i ten proces trwa jakby do dzisiaj. Nie wiem, czy jest jakaś instytucja kultury, która prowadzi zarząd, ale, ale my, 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 my w tym kierunku też szliśmy. W tym okresie we wszystkich placówkach oświatowych rozpoczęło się funkcjonowanie stołówek szkolnych, punktów dożywiania. Pojawiły się jedne z pierwszych w województwie, wspierane przez samorząd i Fundację Komeńskiego Kluby Przedszkolaka. I ten okres to również rozdzielenie z obopólną, myślę, że korzyścią gminnych instytucji kultury, zmiana sposobu zarządzania finansami oświatowymi poprzez powołanie Samorządowego Biura Obsługi Szkół i Przedszkoli i likwidacja Zakładu Gospodarki Komunalnej. Wymieniono również oświetlenie uliczne w szesnastu miejscowościach naszej gminy, a w Milejowie Wsi wybudowano nowe oświetlenie. Rok dwa tysiące piąty był rokiem pierwszych przygotowań gminy do aplikacji o poważne i duże środki unijne poprzez wykonywanie dokumentacji technicznych na inwestycje z zakresu gospodarki wodnej. I ostatni, proszę Państwa, okres od roku dwa tysiące szóstego do dnia dzisiejszego zrealizowano następujące inwestycje. Wybudowano drogi w Wólce Bieleckiej, Popławach, Jaszczowie, Zgniłej Strudze, ulicę Kolejową w Milejowie, Ogrodową i Szkolną w Milejowie, część ulicy Topolowej, wodociągi w Łysołajach Kolonii, Cygance, Popławach w Starościcach, Kolonii Antoniów w Klarowie, oświetlenie uliczne w Jaszczowie, W Milejowie przy ulicy Klarowskiej, Starościcach wyremontowano stadion w Milejowie, przebudowano plac przy świetlicy w Białce, dokonano modernizacji szkoły w Białce, wyremontowano szereg budynków komunalnych, mam tu na myśli remizy, głównie O S P, w Kolonii Ostrówek, Antoniowie, Milejowie, Łańcuchowie, Białce.